Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich dzisiaj. To nie jest przypadek, że tu jesteś, ani zbieg okoliczności, że trafiłeś na ten film. Poruszyłem szczegóły Twojego dnia, abyś mógł usłyszeć mój głos, ponieważ dziś mam coś bardzo ważnego do powiedzenia. Potrzebuję, abyś słuchał uważnie, bo jeśli zignorujesz to teraz, będziesz żałował głęboko. To, co mam zamiar Ci objawić, może odmienić Twoje życie i z czasem to dostrzeżesz na swojej drodze. Wiem, że pośpiech Cię pochłania. Widzę zmartwienia, które ściskają Twoje serce, presję codzienności, która uniemożliwia Ci oddychanie. Ale chcę Ci powiedzieć, ja znam Cię całkowicie. Znam każdą Twoją cichą walkę, każdą wątpliwość, która nachodzi Twój umysł, gdy nikogo nie ma w pobliżu, każdą łzę, którą powstrzymałeś, żeby nikt nie wiedział. Niczego nie przeoczyłem w swojej obecności. Jestem tutaj, aby to wszystko ulżyć. Ten cykl bólu nie definiuje Twojego życia. Nie zostałeś zapomniany, nie zostałeś porzucony, nie zostałeś zignorowany. Byłem obecny w każdej chwili, trzymając Twoje życie mocno, gdy wydawało się, że wszystko się zawali. I nawet jeśli myślałeś, że jesteś na krawędzi, nie pozwoliłem, abyś został zniszczony. Teraz nadszedł czas, by zacząć dostrzegać coś więcej niż ból. Coś przygotowane rusza w Twoim kierunku. Doświadczysz rzeczy, które wydawały się zbyt odległe. Poczujesz pokój, którego myślałeś, że już nigdy nie zaznasz. To, co wróg próbował ci odebrać, nie tylko zostanie przywrócone, zostanie pomnożone. Wiem, jak bardzo jesteś zmęczony walką. Wiem, że wiele razy nie rozumiesz, dlaczego pewne sytuacje mają miejsce. Ale chcę, żebyś się nie gubił w tym splotu wątpliwości. Spełnia się cel, nawet jeśli teraz nie widzisz go jasno. Każde zamknięte drzwi uczyniły miejsce, aby większe drzwi mogły zostać postawione przed tobą. Przeszedłeś przez momenty, gdy wszystko zdawało się być przeciwko tobie. Ludzie, którzy powinni cię wspierać, wystąpili przeciw twojemu życiu. Nieoczekiwane sytuacje osłabiły twoje siły, wiadomości przyniosły zmartwienie twojemu sercu. Ale nic z tego nie wystarczyło, by cię powalić, ponieważ moja ręka była nad tobą. Nie obiecałem, że nie spotkasz trudności, ale obiecałem, że nigdy nie będziesz ich doświadczać bez mojej obecności. Ta obietnica stoi. Nie będziesz zmiażdżony przez problemy. Presja, którą czujesz dzisiaj, przemieni się jutro w świadectwo. Ja jestem tym, który przekształca chaos w porządek, ból w ulgę, ciszę w odpowiedź. Nie musisz bać się jutra. Nie musisz żyć w niewoli niepewności.
To, co przygotowałem dla Ciebie, manifestuje się we właściwym czasie, a ten czas nadchodzi. Wszystko, co wydawało się zablokowane, zacznie się otwierać. To, co wyglądało na opóźnione, ustawi się we właściwym porządku. I zrozumiesz, że nie byłeś ignorowany, lecz zachowany na odpowiedni czas. Kocham Cię takim, jakim jesteś. Nie czekaj, aż będziesz perfekcyjny, aby przyjść do mnie. Chcę Cię takim, jakim jesteś. Chcę Twojego szczerego serca, chcę Twojego prawdziwego oddania. Bo gdy się poddajesz, mogę działać bez przeszkód. Módl się, rozmawiaj ze mną. Połóż przede mną wszystko, co Cię obciąża. Wylej zmartwienia, uwolnij niepokoje, powierzyj to, czego nie możesz kontrolować. Wiem, co zrobić z tym, czego nie potrafisz unieść. Nie musisz udawać siły przede mną, bo ja jestem Twoją siłą. Nadchodzi moment, aby zobaczyć spełnione obietnice. Nadchodzi godzina, w której zdziwisz się tym, co uczynię. Cykl łez się kończy, a rodzi się cykl zwycięstwa. Nie zostałeś zapomniany. Jesteś w moich planach, a te plany są większe, niż sobie wyobrażasz. Napisz w komentarzach, przejmuję obietnicę Bożą. Musisz zrozumieć, że nic nie może powstrzymać mojej ręki, gdy decyduję się działać. Żadna przeszkoda nie jest zbyt wielka, żadna negatywna wiadomość nie jest ostateczna, żaden atak przeciwko tobie nie odniesie sukcesu, gdy ja mam kontrolę. Wiem, że walka była ciężka, ale nadszedł czas, by powstać z przekonaniem, że wróg przegrał. To, co wcześniej było ciemnością, teraz zaczyna się rozświetlać. W twoim życiu dzieje się przełom i chociaż jeszcze tego nie dostrzegasz, sfera duchowa już porusza się na twoją korzyść. To, co zostało zatrzymane, jest uwalniane, to, co było zablokowane, zostaje odblokowane. Nic nie będzie w stanie przerwać tego, co ja przygotowuję. Widziałem twoją walkę z lękiem, ze smyczą wewnętrznych głosów, które próbowały przekonać cię, że nie warto dalej trwać. Widziałem, gdy myślałeś o rezygnacji, lecz nie pozwoliłem, by twoja wiara została wygaszona. I teraz to właśnie ta wiara ma zakwitnąć w mocy i w konkretnych owocach. Doświadczysz odpowiedzi z nieba, bo ja jestem wierny. Diagnozy, które wydawały się wyrokiem, nie będą miały ostatniego słowa. Rachunki, które przynosiły rozpacz, nie zakończą twojej historii. Słowa tych, którzy wątpili w ciebie, nie określą twojej przyszłości. Już zdecydowałem o twoim życiu. Zwycięstwo, przywrócenie, nowe drogi, to ma się wypełnić. Przestań kurczowo trzymać się tego, co poszło nie tak. Nie przywiązywuj się do tego, co zostało utracone. Czas, który minął, nie definiuje tego, co nadejdzie. To, co przygotowałem, przewyższa wszystko, co ci odebrano.
Przygotuj się na nowy start z odnowioną siłą, bo otwieram drogi, których nikt nie będzie mógł zamknąć. Musisz odpocząć we mnie. Gdy niepokój będzie chciał cię dusić, oddaj. Gdy strach spróbuje cię ogarnąć, mów do mnie. Gdy zmęczenie cię przewali, połóż się w mojej obecności. Ja jestem miejscem odpoczynku, ja jestem pokojem, którego szukasz. Nie szukaj w ludziach ani w okolicznościach tego, co mogę ci dać tylko ja. Już niebawem zobaczysz wypełnienie tego, co już wypuściłem na twoje życie. Spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że każda łza zrosła ziemię podczas żniw. Zauważysz, że nic nie poszło na marne. Wszystko służyło wzmocnieniu cię i przygotowaniu na coś, co przewyższa twoje wyobrażenia. Nie zostawiłem cię bez opieki ani na chwilę. To, co wyglądało na milczenie, było troską. To, co wydawało się zwłoką, było przygotowaniem. Teraz nadszedł czas, aby podnieść głowę i naprawdę uwierzyć, doświadczysz nowego, które już ustanowiłem. Napisz w komentarzach, wierzę w nowe od Boga. Nadszedł czas, aby podnieść swoją wiarę i wejść w posiadanie tego, co już zostało uwolnione z góry. Nie żyj jak ktoś, kto tylko czeka, żyj jak ktoś, kto już otrzymał. Moje obietnice to nie puste słowa, to dekrety, których nikt nie może unieważnić. Sam ustaliłem, co ma się wypełnić w twoim życiu i nic ani nikt nie przerwie tego, co już zostało postanowione. Czułeś się tyle razy w oczekiwaniu, przekonany, że drzwi się nie otworzą, że cuda nie nastąpią. Ale teraz jest inaczej. Niebo jest otwarte nad tobą. Ciężar, który wydawał się wszystko blokować, został złamany. Czas zbiorów nadszedł. Zasiałeś ze łzami, wierzyłeś nawet w milczeniu, a teraz nadszedł czas, by zbierać z radością. Nie chcę, żebyś żył jedynie oczekiwaniem na jutro. Chcę, żebyś zaufał dzisiaj. Wiara nie polega na widzeniu znaków wcześniej, lecz na wierze, gdy nic się nie zmienia. W tym właśnie rodzaju wiary moja ręka działa. Kiedy stajesz i wypowiadasz, wiem, że to się stanie, bo Bóg ze mną rozmawiał, to otwiera drogi, to przynosi odpowiedź, to odblokowuje niemożliwe. Usuwam z drogi to, co zaciemniało twoją wizję. Sytuacje, które kiedyś wyglądały jak mury, po prostu runą przed tobą. I zrozumiesz, że nie stało się to przez twoją siłę, lecz przez mój potężny dział. Bo ja jestem tym, który usuwa przeszkody, burzy bariery i otwiera drogi, których nikt nie może zamknąć. Nie wątp w to, co już umieściłem w twoim sercu. Myślałeś, że to tylko twoje pragnienie, a to była moja zasiała w tobie nasiona. Zasiało we mnie marzenia, które zgadzają się z moimi planami.
A teraz nadszedł czas, aby zobaczyć ich urzeczywistnienie. Zdziwisz się sposobem, w jaki będę działać. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się przed twoimi oczami naturalne. Nie patrz na przemijający czas, nie pytaj, dlaczego to trwało. Wszystko jest w moim czasie, a mój czas nigdy nie zawodzi. Znam odpowiedni dzień, dokładną godzinę, idealny moment. A kiedy się to stanie, powiesz, warto było wierzyć. Wiara jest kluczem do wszystkiego. Nie mówię o małej wierze, która zależy od widocznych znaków. Mówię o wierze, która trwa mocno nawet wtedy, gdy wszystko krzyczy coś przeciwnego. To jest wiara, która porusza niebo, to jest wiara, która odsłania moją moc. Kiedy się modlisz wierząc, że już otrzymałeś, deklarujesz, że pokładasz we mnie całkowite zaufanie. I ja nigdy nie przestaję odpowiadać na serce, które naprawdę wierzy. Nie ignoruję Twoich modlitw. Każde słowo, które wypowiedziałeś przede mną, zostało odnotowane. Każda łza, która spadła, została zauważona. Nic nie poszło na marne. Nawet to, co wydawało się milczeniem z mojej strony, było odpowiedzią, ponieważ kształtowałem wszystko tak, by rezultat był większy niż się spodziewałeś. Teraz nadszedł czas, by wzrastać w wierze. Czas przestać patrzeć na niemożliwości i zacząć patrzeć na to, co ja potrafię uczynić. Ja jestem Bogiem, który tworzy drogi tam, gdzie nic nie ma. Ja jestem Bogiem, który w mgnieniu oka zmienia scenariusze. Ja jestem Bogiem, który sprawia, że to, co wydaje się nieprawdopodobne, staje się rzeczywistością. Chcę, abyś żył tą wiarą każdego dnia, nie tylko w chwilach ucisku. Chcę, żebyś rozmawiał ze mną nie tylko prosząc, ale też z ufnością i wdzięcznością. Twoja modlitwa musi być czymś więcej niż słowami, musi być prawdziwym oddaniem, szczerym zaufaniem. Czekam na to od Ciebie, bo wiem, że gdy Twoja wiara dojrzewa, możesz doświadczyć jeszcze większych wymiarów mojej obecności. Nie zadowalaj się małym. Nie przyzwyczajaj się do wiecznego oczekiwania. Nie zgadzaj się na życie pełne wątpliwości. Wezwałem Cię, byś żył w wierze. Wezwałem Cię, byś doświadczył mojej mocy. I to właśnie wkrótce ma się objawić w Twoim życiu. Odpowiedzi, uzdrowienia, otwarte drzwi, cuda. Podnieś więc głowę. Zrzuć troskę z ramion. Uwolnij swoje serce od niepokoju. Napisz w komentarzach, moja wiara jest żywa w Bogu. Nic z tego, co ja przygotowałem dla Ciebie, nie może zostać skradzione. Możesz czuć się osłabiony, możesz myśleć, że straciłeś to, co było Twoje, ale to, co ja postanawiam, pozostaje nienaruszone. Ja jestem Panem czasu i wieczności i mówię z autorytetem, nadszedł czas, aby objęci to, co należy do Ciebie z prawem duchowym.
Nie żyjesz przypadkowo. Każdy szczegół Twojego życia jest ustawiany tak, aby moja obietnica się spełniła. Są rzeczy, o które prosiłeś w modlitwie i myślałeś, że zostały zapomniane, ale ja zachowałem je na właściwy czas. Teraz jest ten czas. Odpowiedzi, które wydawały się opóźnione, ukażą się przed Twoimi oczami. To, co było zatrzymane, zacznie się poruszać. To, co było zamknięte, otworzy się. To, co było martwe, odrodzi się. Zniosłeś już zbyt wiele prób. I to nie poszło na marne. Każda bitwa zbudowała w tobie wytrzymałość. Każda łza wzmocniła twoje korzenie. A teraz ta wytrzymałość zostanie przemieniona w zwycięstwo. Nie zmarnuj tego momentu przez strach. Nie paraliżuj się wątpliwością. To, co mam dla ciebie, jest większe niż jakikolwiek obraz porażki. Działam w obszarach, które nigdy by ci nie przyszły do głowy. Otwieram drzwi w miejscach, które uważałeś za niedostępne. Stawiam na twojej drodze właściwe osoby. Burzę bariery, które sam byś nie przesunął. Bo nie zależy to tylko od tego, co ty możesz uczynić, lecz od tego, co ja już postanowiłem zrealizować. Nie myl się, nie działam według ludzkiej logiki. Moje odpowiedzi nie trzymają się porządku naturalnego. Ja jestem Bogiem, który działa w niemożliwym, który w mgnieniu oka zmienia sytuację, który nagle odmienia historię. I tego doświadczysz. Będziesz świadkiem żniwa, które już zostało uwolnione. Nasiono twojej wiary nie zginęło, było podlewane moją troską. Teraz zakwita. Teraz się mnoży. Teraz zobaczysz na własne oczy owoc tego, w co uwierzyłeś. Ale chcę od ciebie postawy, nie zawracaj. Nie słabnij teraz. To jest moment, by wypowiedzieć na głos, że wierzysz, nawet jeśli cały świat mówi inaczej. Wiara, którą ja w tobie złożyłem, jest niezachwiana. Nie ukrywaj jej, nie uciszaj, nie gas jej. Pokażę ci, że cuda wciąż istnieją. Udowodnię, że wciąż czynię wielkie rzeczy. I wszystko to nie po to, byś tylko poczuł się błogosławiony, lecz po to, by moja chwała została objawiona przez twoje życie. Wielu zobaczy w tobie dowód, że jestem prawdziwy, że nie zawodzę, że wypełniam to, co obiecałem. Napisz w komentarzach, wierzę w Boże plany. Wiem wszystko, przez co przeszedłeś. Widziałem każdą łzę, która spadła, każdą noc rozpaczy, każdy moment, gdy nadzieja zdawała się wymykać z twoich rąk. Wszystko, co znosiłeś, nie przeszło niezauważone. Wszystko zostało policzone, zapisane i otoczone troską.
Nie walczyłeś sam, nawet gdy tak się czułeś. Byłem obecny w każdej chwili, trzymając cię, kiedy życie zdawało się rozsypywać. Teraz jesteś bliski odczuć siłę, która wypływa z mojej mocy. Wszystko, co zostało złamane i odebrane, jest zbierane i odnawiane. To, co wydawało się zgubione, jest przywracane na swoje miejsce, a twoje życie zmieni się w sposób, którego jeszcze nie potrafisz zmierzyć. Nie lękaj się, bo ja jestem ochroną, która nigdy nie zawodzi, dłonią, która trzyma mocno i głosem, który nakazuje rzeczy niemożliwe. Masz odważne serce, nawet gdy czułeś się słaby. Przeszedłeś chwile, które zdawały się niemożliwe, a mimo to wstałeś. Każdy upadek wzmocnił to, co ja już budowałem w tobie. Teraz spójrz uważnie, nadzieja znów zaczyna jaśnieć. Każda część twojego życia, która została zraniona, zostanie dotknięta moją mocą. Smutek ustąpi miejsca radości, a to, co było bólem, przemieni się w wolność. Nie patrz na przeszkody z przeszłości jak na coś, co wciąż może cię zatrzymać. Zostały usunięte przez moją troskę. Każdy plan wroga przeciwko tobie został rozbity. Nic nie zwycięży nad tobą, ponieważ ja jestem tarczą, której nikt nie przejdzie. Jestem przy tobie w każdym momencie, gotów chronić, podtrzymywać i działać na korzyść tego, co obiecałem. Twoje marzenia są wielkie i znam je lepiej niż ty sam. Są odbiciem tego, co chcę dla ciebie. Nie pozwól, by strach zagościł w twoim sercu. Nie przyjmuj, by wątpliwość czy choroba miały więcej mocy niż moja obecność. Włożyłem w ciebie wszystko, czego potrzebujesz, by pokonywać wyzwania, zdobywać to, co wydawało się niemożliwe, żyć pełen siły i odwagi. Weź głęboki oddech i poczuj moje działanie w tobie. Każda komórka twojego ciała, każdego myśl i każda intencja są ustawiane na zwycięstwo. Nie stworzyłem cię do słabości, stworzyłem cię, byś wstawał, błyszczał i był światłem dla świata. Gdy łączysz się ze mną, nic nie może przeszkodzić, by to, co moje, objawiło się w pełni. Wiedz, że to, co nadchodzi, jest wielkie. Nie będą to tylko proste odpowiedzi, lecz głębokie przemiany i zwycięstwa, które zmienią twoje życie. To, co wcześniej wydawało się dalekie, teraz jest w zasięgu ręki. Nie pozwoliłem, byś bez powodu zrezygnował. Wszystko to miało na celu przygotować cię, byś mógł przyjąć, rozpoznać i świętować. Otwórz swoje serce bez lęku. Zaufaj temu, co już wypuściłem.
Poczuj siłę, która jest w tobie i pozwól jej się rozwinąć. Jesteś zdolny podnieść się ponad każdą trudność. To, co wyglądało na cierpienie, stanie się lekcją, a każde wyzwanie będzie świadectwem mojej wierności. Napisz w komentarzach, moje życie jest chronione i odnawiane przez Boga. Wszystko, co zostało złamane, jest zbierane. Wszystkie marzenia, które rozpadły się na kawałki, wszystkie oczekiwania, które wydawały się utracone, gromadzę je z powrotem. Nic nie zostanie utracone na zawsze. Życie, które wydawało się zranione, zostanie uzdrowione. Smutek się rozproszy, a radość rozkwitnie. Twoja wewnętrzna siła, której często nie dostrzegałeś, ukaże się z intensywnością. Spójrz w siebie i poczuj odnowę, którą wkładam w Twoje serce. Każda trudność, każdy ból, który znosiłeś, służył przygotowaniu Cię do czegoś większego. Wiatr zmiany dmucha teraz i nic nie powstrzyma Twojego postępu. Nasiona nowego początku są już sadzone w każdej strefie Twojego życia. To, co uważałeś za utracone, wróci większe i silniejsze. Jesteś żywym dowodem odwagi i determinacji. Nigdy Cię nie zostawiłem samego. Nawet gdy wydawało się, że byłem daleko, byłem przy Tobie, podtrzymując Cię. Teraz pozwól sobie poczuć radość z wiedzy, że przychodzi przywrócenie. Otwórz swoje serce i przyjmij błogosławieństwa, które mam dla Ciebie. Zasługujesz na wszystko, co dobre i piękne, i ja zadbam o to, by nic ani nikt nie przeszkodziło temu dotrzeć do Ciebie. Świat może próbować Cię powalić, ale ja jestem Twoją tarczą. Żaden spisek wroga nie odniesie skutku. Żaden atak nie przeważy. Ja jestem Twoją fortecą, Twoim bezpiecznym schronieniem. Wszystko, co wydawało się groźne, już się rozpuszcza. Twoje marzenia są wielkie i znam je dogłębnie. One odzwierciedlają to, czego pragnę dla Ciebie i przygotowuję wszystkie warunki, aby się spełniły. Uwierz w siłę, która jest w Tobie. Dałem Ci nadzwyczajne umiejętności i talenty. Masz wszystko, czego potrzeba, by pokonać przeszkody i osiągnąć to, co wydawało się niemożliwe. Moc, którą włożyłem w Ciebie, jest większa niż jakiekolwiek trudności, które się pojawią. Odsuń każdy myśl o strachu, chorobie czy ograniczeniu. Jestem w Tobie. Życie, które włożyłem w Ciebie, jest pełne energii, siły i witalności. Twoje zdrowie, Twój duch, Twój umysł, Twoje ciało, wszystko zostanie odnowione. Weź głęboki oddech i poczuj moje działanie, które odnawia każdą Twoją część. Nie akceptuj słabości, nie przyjmuj cierpienia jako przeznaczenia.
Moc, której potrzebujesz, jest w Tobie i ja sprawię, że to konkretnie odczujesz. Czas zwycięstwa jest teraz. Nie czekaj więcej, nie wątp już. Jesteś przygotowywany, aby w pełni przeżyć to, co już zaplanowałem. Każdy krok, który stawiasz, jest podtrzymywany przeze mnie. Każda trudność, która wydawała się wielka, teraz zostanie łatwo przezwyciężona. Działam i zobaczysz wyraźnie moje działanie przejawiające się w Twoim życiu. Nie ograniczaj się negatywnymi myślami. Nie pozwól, by wątpienie przejęło kontrolę. Jesteś zdolny do rzeczy nadzwyczajnych dzięki mojej mocy. Wydzielam na Ciebie siłę, odwagę i zdrowie. Wszystko, co wydawało się niemożliwe, jest teraz w zasięgu Twojej ręki. Napisz w komentarzach: jestem umocniony i odnowiony mocą Bożą. Jeśli ta wiadomość przemówiła do Ciebie, nie zachowuj jej tylko dla siebie. Podziel się z kimś, kto również potrzebuje dotknięcia Słowem Bożym. Twoje zaangażowanie tutaj jest bardzo ważne. Dzięki Twojemu wsparciu możemy nieść dalej ten głos wiary, nadziei i pociechy. Jeśli czujesz to w sercu, kliknij przycisk dziękuję lub dzięki wielkie i wybierz sposób wsparcia zgodnie z tym, jak Bóg Cię poprowadzi. Ta współpraca wzmacnia naszą misję i otwiera drogi, by więcej żyć mogło zostać dotkniętych. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać przesłania, które budują i karmią duszę. A zanim wyjdziesz, kliknij w wideo, które pojawia się teraz na ekranie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale.